Witam serdecznie, drogie baranki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energię przynoszą dla Was cholerka dzisiaj, na kolejny tydzień. O, wywaliłam z powrotem. Zobaczmy, co też dla baranków na ten tydzień niosą karty. <clears throat> Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem. Hmm. Ogólnie siła, tylko moi drodzy, na początku, drogie barany, na początku tygodnia pokazuje mi się w karciochach, moi drodzy, że uwaga, w podróżach jest jakieś zamrożenie. Jest zamrożenie, uwaga, w podróży. Coś się może zadziać, może coś nie dojść do skutku, możecie zostać w jakiś sposób oszukane, okłamane, ale jest ogólnie podróż. Tak, pokazuje mi się bardziej, że chodzi tutaj o podróż lub jeżeli są jakieś baranki, które chcą wejść w jakieś relacje takie pozamałżeńskie, poza ogólnie partnerskie, coś nowego, no to w tym tygodniu uważajcie, bo to nie jest dla was, o tak bym powiedziała. Poza tym druga tygodnia to jest, mamy tutaj fajnie i teraz tak, ponieważ pokazuje mi się tutaj podróż. Podróż mi się pokazuje na południe, więc uwaga z południem, moi drodzy, z tego względu, że aż krzyczą karty, że mam to powiedzieć. Uwaga na podróże. Wiele, wiele baranów być może będzie na zwolnieniu, być może zostanie w jakiś sposób unieruchomione, jeszcze być może będzie pożegnanie się z pracą, ale to nie jest bardzo długo, bo to jest cztery dni, cztery tygodnie, no w sumie cztery miesiące to długo, tak, ale, ale jest przy was powodzenie. Myślę, że nie będziecie czekały dla tych, które zostają zwolnione z pracy, bo może też tak być, czy będzie, czy zerwanie jakichś relacji, bo to może być zerwanie relacji, moi drodzy, ale nie czekacie na to długo, bo jest słoneczko, dziewiątka kielichów, to czyli ogólnie sytuacja, w której się znajdziecie, a jest to nowa sytuacja, to nie jest sytuacja, przez którą macie jakiś problem za wielki, tak? Jest dziewiątka kielichów, czyli jest jakieś tam, mamy tutaj spełnienie mimo wszystko dobrze, coś zasianego i siła, czyli tak naprawdę macie olbrzymią siłę do pokonania wielu rzeczy, wielu przeszkód w tym tygodniu, moi drodzy, ale karta siódemka buław tutaj przy kartach, które są, mówi o tym, że uwaga na oszustów, uwaga na kanciarzy, uwaga na sytuacje, na sytuacje, które wydają się super, hiper, ekstra, natomiast takie wydaje mi się nie będą. Musicie patrzeć czy na umowy, czy na to, co chcecie kupić, czy na, czy na sprzedaż tak naprawdę, czy na propozycje, które do Was przychodzą, bo pokazuje mi się tutaj, że jest jakiś problem, słuchajcie, natury takiego oszusta, ukrytego oszusta, czegoś, co, czego nie widać, tak? I wydaje mi się, że tutaj, drogie baranki, u Was przechodzi to na cztery tygodnie, tak bym powiedziała, że jest to cztery tygodnie, nie cztery dni bardziej i tutaj cztery tygodnie, uwaga, pokonacie to, Ale po co? Jak można pewnych rzeczy uniknąć? Em, powiem tak, w wielu się szykuje romans, wielu baranom szykuje się romans, ktoś przychodzi do was, odnowienie czegoś, ktoś z podróży, ktoś przyjeżdża, czy to wy wyjeżdżacie, coś się zadziewa, czy to są podróże dalekie, bliskie. Jest tu siła, jest tu płodność, ale moi drodzy, nie w tym miesiącu i nie dla was romans, o tak bym powiedziała, bo zostaje coś odkryte, chociaż ogólnie no, zostaje odkryte, bo wy pokonujecie tą dziesiątkę mieczy, natomiast chcę wam powiedzieć, że życie już nie będzie wyglądało tak jak wcześniej, tak? Niekoniecznie jest to coś, co jest złe dla was, coś, co jest złe, coś, co przynosi coś niedobrego, natomiast jest to coś, co burzy całkowicie tak naprawdę światopogląd tego, znaczy ogólnie życia takiego, jakie do tej pory, słuchajcie, prowadziłyście. Więc tak to, moi drodzy, widzę. Jeżeli chodzi o zdrówko, no to widzę, że są jakieś zwolnienia, że coś tam się zadziewa, że są jakieś sanatoria, zwolnienia, czy, czy, czy jest to wypadki losowe, niejako, no uważamy tak ogólnie, w szczególności nie uwaga na południe, z jazdą na południe, moi drodzy, tak mi się tutaj kojarzy, tak mi się tutaj kolebie. No i powiem tak, jeżeli będzie z wami w podróży, jeżeli będzie z wami w podróży trygon ziemski, no to takie bardziej ma jechać z wami trygon ziemski, to warto by było się zastanowić, czy takowej podróży nie przełożyć po prostu na, na kolejny tydzień, bo to jest tylko tydzień, a, a tutaj aż krzyczy. No jest to pokonanie, no ale mamy czwórkę mieczy, czyli jest ta izolacja, tak? Jest ta izolacja, jest to jakieś zamknięcie, jest to jakieś takie na patrzenie, patrzenie z, z takiego uziemienia, o tak bym powiedziała, przymusowego uziemienia. Ale też jest, też jest coś takiego, że wiele baranków tych, które w szczególności by chciały być na zwolnieniu, to może się okazać, że w tym tygodniu na tym zwolnieniu nie będą, moi drodzy. Jeżeli, jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, no to tutaj nie widzę nic takiego złego. Coś tam się zadziewa przy ręku. Jest, są jakieś bóle głowy, bóle żołądka, o tak bym powiedziała, bóle żołądka czy w okolicy żołądka i to jest, moi drodzy, wszystko. Także tak to widzę. Tyleż moje baranki dla Was na ten tydzień. Pozdrawiam, kochani, serdecznie i do kolejnego czytania. Buziaki, hej, pa.